Witam wszystkich. Sadzenie ziemniaków pełną parą. Akurat w tym miejscu była rok temu kukurydza, a z drugiej strony, znaczy tutaj była kukurydza, a z tej strony był jęczmień zimowy. Będzie widać, jak to będzie rosło. Z obu stron był dany obornik teraz, ale wiatr wieje, więc nie wiem, czy to będzie dobrze słychać. No i chwilę temu było przygotowane wszystko na ostro i robota idzie.
Może nie, można było ten, teraz jeszcze jest popiół, można wziąć.
No ja mam cały kurde kontener u siebie. I to drzew, drzewny węgiel u mnie.
No to do tego, robalów nie ma do niego, nie?
Oj, węgiel, popiół. Na całość ziemniaków jest?
Nie, znaczy no, nie, nie.
Tyle będzie. Ale to całe będzie posadzone, tak?
No jest kawałeczek, chyba ze trzydzieści arów. A tam dalej u góry jest y, gryka. Także zaraz jadę tam opryskać ją doglebówką. I jeszcze posiać dzisiaj dwadzieścia arów gryki w takiej łące. To tam też idzie na miododajne. Bo tam się nie będzie tego pryskać. Dobra, to na razie.